Witam serdecznie, ja jestem Kubson. A dziś będziemy typować Clout M M A. Jest godzina ósma czterdzieści. O dobra, zaczynajmy, zacznijmy. Jak wiecie, Gocha ma, pani Gosia została zawiesiona, zawieszona do więzienia i walka z Marianą, Mariolą się nie odbędzie. Okej, zacznijmy od pierwszej walki. Eee, Sequento kontra Lizak. Ja jestem za Lizakiem. Fagata, cipka, podkonina. Aha, dupy lizacz, nie bój lizacz. Ym, no dobra, lecimy na grubo. Nie, dobra, jebać. Ym, Ciot kontra Paweł Jóźwiak. Ja jestem za Pawłem Jóźwiakiem, bo ostatnio z nim znowu zrobiłem na, na Fenie zdjęcie, w moim mieście, nieważne. Yy, nie wiem. Nie, a to się walka nie odbędzie, bo Mariola yy, no poszła do więzienia. No ma pani, pani Gosia poszła do więzienia, aha. Dobra. Wielki Bóg. Dlaczego? Bo będzie wielki Bóg. O Jezu, przepraszam, czekajcie, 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 czekajcie. Wielki Bóg, easy. No i walka, którą wszyscy czekają, będzie Marcin Najman wygra, Marcin Najman wygra, Marcin Najman wygra. Dobra. I tutaj... Dobra, to jest... O kurde, przepraszam. No jak wiadomo, pa-, e, słyszeliście, że pani Gosia została, poszła do więzienia. Znowu, znowu, przypadek nie sądzę. Ym, jeśli wiecie, no to dobra, i teraz tak. Pan Jacek Murański, debil jebany, kontra Cesarz Najman. No tutaj wiadomo, że wygra Marcin, Na-, Marcin Najman. Dobra, no i teraz tak. Tutaj jesteśmy całym sercem za Fame M M A. Marta Linkiewicz wygra to, bo jest lepsza i chuj mnie to obchodzi. No. Mm, a, i Clout M M A, Clout M M A, E, E, M M A. To było cztery, Clout M M A, E.
Clout M M A, E, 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 B, P, T, W, U, M, D, M, D, M, D, U, A, B, D, U, M, P, T, U, A, E, B, U, A, E, M, U, R, A, A, M, D, O, E. Dobra. No i tak wiadomo, że tak się odbędzie ta karta, karta walk. Yy, Jacek Murański, no by ta walka się odbyła. Ostatnio to on nie bierze leków, jak legenda głosi, że on leków nie bierze i się zachowuje jak małpa. Nie, to debil, nie? No. Sami jak widzieliście w środek, w środek taką face to face, to kurwa, no debil, kurwa, to jest brak honoru. Trzymajcie się, do widzenia, cześć. Ja się skłaniam aż pod same kule. Jestem Cypka pod Konina, aha.